Czy ktoś wie, co się dzieje z Klaudią, która została zaatakowana przez Wenezuelczyka w Toruniu? Tu dostałem taką wiadomość, osoba chce zostać anonimowa. I tu cytuję: dlaczego w mediach cisza, że nie żyje Klaudia zaatakowana przez Wenezuelczyka w Toruniu? Zmarła w piątek po godzinie szesnastej. Info potwierdzone przez ratownika z rodziny, który pracuje w tym szpitalu. Służby milczą. Czy ktoś może to jeszcze potwierdzić, że Klaudia zmarła? Jeśli tak, to proszę o informację. Jak ktoś chce zostać anonimowy, to, to pozostanie. Ja tam nic nie mam do katolików, niech sobie wierzą w co chcą, ale czy muszą tak epatować swoją wiarą na ulicach? Procesje, dzwony, całowanie figurek. Przecież dzieci patrzą. Wierzyć można przecież w domu, po cichu, bez tej katolickiej ideologii na ulicach. Współczynnik dzietności w Polsce dwa tysiące dwudziesty trzeci rok jeden przecinek szesnaście, dwudziesty czwarty rok jeden przecinek jedenaście, dwudziesty piąty rok jeden przecinek zero trzy. Najpopularniejszy rodzaj inwestycji w Polsce? Mieszkania. Sąsiedzi mają takiego dmuchańca dzisiaj. Prawdopodobnie ich syn ma urodziny. Chciałam dzisiaj wysłać tam swojego syna, ale sąsiadka powiedziała, że nie, bo moje dziecko nie było zaproszone. Po tym jak jej powiedziałem, że nie stać nas na coś takiego, bo mamy mało z zasiłku, to ona mi odpowiedziała, że wystarczy pracować. Czy ja mogę coś prawnie zrobić, wezwać policję, bo jest za głośno, czy coś? Syn nazwał mnie wczoraj starym dziadem. Śmialiśmy się z tego i śmialiśmy. A potem zmieniłem hasło do Wi-Fi. Każda kobieta ma prawo do pomyłki. Jesteśmy bardziej emocjonalne i łatwiej nas poderwać. Uważam, że kilka zdrad w związku zawsze powinno być wybaczone. Prawda? Ciekawostka. Gołębie są notorycznie kiepskie w budowaniu gniazd w porównaniu do innych ptaków. Tu gniazda gołębi. trzydzieści sześć procent ludności Belgii jest pochodzenia imigracyjnego, wzrost o piętnaście punktów procentowych w ciągu dwudziestu lat. W regionie Brukseli jest to siedemdziesiąt osiem procent. W skali Belgii sześćdziesiąt cztery procent to obywatele pochodzenia belgijskiego, dwadzieścia dwa przecinek jeden procent obywatele pochodzenia zagranicznego i trzynaście przecinek osiem procent to osoby bez obywatelstwa. Belgowie pochodzenia belgijskiego stanowią pięćdziesiąt jeden przecinek dwa procent w grupie od zera do siedemnastu lat, a ponad pięćdziesiąt cztery procent imigrantów ma obywatelstwo spoza Unii Europejskiej. Jak widać, społeczeństwa już za niedługi czas będą tak wymieszane, że nie będzie narodowości, ani nikt nie będzie się identyfikował z danym państwem. I tak się zastanawiam, co w przypadku wojny, czy te osoby pójdą bronić ten kraj, bo wydaje mi się, że nie, jeśli nie ma identyfikacji z narodem, z państwem, to tego robić nie będą.
Wyniki finansowe banków, zysk netto sektora bankowego w Polsce. Zobaczcie, co się wydarzyło w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Serio? czterdzieści dwa miliardy złotych zysku netto. Czyim kosztem? I ciekawe, czy takie same zyski, nawet te same banki mają za granicą. Czy tylko tutaj takie Eldorado? Chodzi o Polskę. Drodzy rodzice, zbliża się koniec roku, więc chciałabym zaproponować prezent z prawdziwą klasą na zakończenie klasy trzeciej. Zegarek Cartier Tank Francis. Cena osiemnaście, no i pół tysiąca prawie. To nie tylko wyraz wdzięczności, ale i prestiżowy symbol uznania dla pani, która przez trzy lata była mentorką, damą i wzorem dla naszych dzieci. Jesteśmy w stanie to zrobić. Nie musimy mierzyć w przeciętność jak inne, mniej zorganizowane klasy. Pokażmy, że nasza klasa trzyma poziom. Proszę o potwierdzenie do piątku. Mama Leosia. Potwierdzam. O kurczaki, gruba akcja i to nawet na Onecie. Niemcy na weselu w Polsce zjedli makaron, zanim podano rosół. A teraz opis do tego, co się wydarzyło. Nieproszeni goście robią sobie wycieczki. Wczoraj miała miejsce taka sytuacja. Dwóch osobników o śniadej cerze, mimo informacji o zakazie wejścia i bioasekuracji, władowało się na gospodarstwo na wycieczkę. Nie reagowali na upomnienia córki, że mają opuścić teren. Dopiero moja interwencja i jasna informacja, gdzie mają się udać i w jakim kierunku, poskutkowała. Następnie pojechali posesję dalej, wjechali sobie autem do sąsiada i kontynuowali wycieczkę. Incydent został zgłoszony. Była to Biofarma Kolin, głęboka wieś na uboczu na Pomorzu Zachodnim, daleko od aglomeracji. Spełniłem marzenie Polaków i pogodziłem dwa zwaśnione rody. Perfekcyjny sklep każdego prawdziwego Polaka. A wy i tak niedowiarki powiecie, że prawdziwa miłość nie istnieje, a tu ślub Afrykańczyka z Europejką z Europy Zachodniej. I to jest właśnie prawdziwa miłość. Chorwacja idzie w odstawkę. Ceny wzrosły o pięćdziesiąt procent. Turyści mają dość. W sumie to nie wiem, jakie ceny teraz. Ostatni raz na Chorwacji byłem z dziesięć lat temu. Dajcie znać, jak to mniej więcej teraz wygląda. Ktoś, kto był ostatnio. Taki artykuł, ceny wzrosły o pięćdziesiąt procent, ale w porównaniu do kiedy? Nic nie mówią po prostu. W Polsce prawie nikt nie zwraca uwagi na ten ślub. Otóż czterdziestoletni Alex Soros, syn swojego ojca i miliarder reprezentujący Deep State, żeni się z czterdziestoośmioletnią rozwódką i muzułmanką z pakistańskimi korzeniami. Huma Abedin to również współpracowniczka Clintonów. Proszę pamiętać, że jej rodzice są członkami rodziny królewskiej Bractwa Muzułmańskiego. To jest kolejny związek między lewicą a globalną intifadą. Po prostu fuzja złego z jeszcze gorszym. To nie jest tylko małżeństwo.
Z ciekawostek, bo w sumie nawet nie wiedziałem, na dzisiejszej Paradzie Równości w Warszawie brała udział oficjalna delegacja satanistów. Podwójna moralność faktu, gdy mówimy o Polakach to źle, a gdy o innych zachodnich nacjach dobrze. Pierwsza dama dwa razy w tej samej sukience, ekspertka od P R-u wprost, to niestosowne. Naprawdę? To zobaczcie teraz. Ten sam fakt, wspaniała cecha księżnej Kate, zdziwicie się. Księżna Kate, choć należy do rodziny królewskiej, słynie z wyjątkowej oszczędności, gdy inne arystokratki wydają bajońskie sumy na kreacje, które zakładają tylko raz, żona księcia Williama nadaje starym ubraniom nowe życie. Niedawno z okazji oficjalnej wizyty w Luton zaprezentowała się w eleganckiej białej sukience w kwiatowy wzór. Tę samą kreację miała na sobie dwa lata temu. I tak pomalutku wmawiajmy tym Polakom, że są gorsi. Wariaci z kompleksami. Dlaczego w Iranie, które kiedyś było, można powiedzieć, demokratycznym państwem, w którym żyło się tak jak w Europie Zachodniej, nastąpiły takie zmiany i rewolucja islamistyczna? Ano dlatego, że tak zwanym krajom demokratycznym to nie pasowało, ale po kolei. Cytuję bardzo dobry wpis. Po izraelskim ataku na Iran pojawiło się w sieci sporo materiałów przypominających, jak to dobrze było w Persji przed rewolucją islamską. Była taka zachodnia i przyjazna kobietom, nie to co dzisiaj. Cóż, czego by nie myśleć o rządach ajatollahów, ich władza nie wzięła się znikąd. Była efektem procesu, który zapoczątkowało obalenie przez C I A i M I sześć demokratycznie wybranego prezydenta Iranu Mohammeda Mossadegha w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku. Operacja Ajax miała przywrócić status quo sprzed jego decyzji o nacjonalizacji złóż ropy naftowej należących do brytyjskiej Anglo-Persian Oil Company, później B P, której prawa własnościowe pochodziły z czasów perskiej zależności kolonialnej. Amerykanie pomogli Brytyjczykom w zamian za dopuszczenie do eksploatacji perskich złóż amerykańskich spółek powstałych po rozbiciu Rockefellerowego Standard Oil. Brytyjczycy musieli się także zgodzić na zainstalowanie w Teheranie amerykańskiej marionetki Rezi Pahlawiego. Jego trwające ćwierć wieku rządy naznaczone zależnością od U S A, nie licząco się z tradycjami, westernizacją, cenzurą i bezkarnością policji politycznej Sawak doprowadziły do buntu w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Bunt miał charakter konserwatywny i nacjonalistyczny, ustanawiał kolejną dyktaturę, tym razem religijną, z przytłaczającym poparciem młodych Irańczyków, szczególnie studentów. Efektem było wykorzenienie wpływów zachodnich w Iranie i usunięcie z tego kraju amerykańsko-brytyjskich interesów. Dlatego od tego czasu Amerykanie nie ustają w wysiłkach przywrócenia status quo ante. Oderwano ich od bardzo zasobnego koryta i usunięto z obszaru o strategicznym znaczeniu w Azji. Izrael jest tylko jednym z narzędzi służących temu celowi.
Niemcy na ostro i przeciwko przeciw portowi w Polsce w Świnoujściu. Ostsee Zeitung donosi o mobilizacji operatorów największego niemieckiego portu bałtyckiego w Rostocku oraz rządu lokalnego i finansowanych przez nie N G O sów w celu ataku na inwestycje w Świnoujściu, budowę konkurencyjnego terminala kontenerowego. A teraz argumenty, wiadomo, jak to niemieckie argumenty. W skrócie, Polacy mają gorsze standardy, nie przestrzegają reguł, mają za niskie ceny, statki płynące do ich portów zanieczyszczają środowisko bardziej niż gdy płyną do naszych, czyli do tych niemieckich, straszą ptaki, a morświny lubią Niemców, a Polaków się boją, więc polski port to dla nich tragedia, niemiecki to bezpieczna przystań. No i tak się żyje powolutku w tym europejskim równouprawnieniu pod przywództwem Niemiec. W jednym z mieszkań w Tarnobrzegu doszło do wstrząsającej tragedii. pięćdziesięciosiedmioletni mężczyzna zmarł nagle, prawdopodobnie z powodu choroby. W lokalu została jego dziewięćdziesięciopięcioletnia unieruchomiona matka, całkowicie zależna od opieki syna. Nie mając możliwości wezwania pomocy, po kilku dniach zmarła, najprawdopodobniej z głodu i wycieńczenia. Ich ciała odnaleziono dopiero gdy sąsiedzi zaniepokojeni niepokojącym zapachem wezwali służby. Policja i strażacy siłowo weszli do mieszkania, gdzie odkryto zwłoki obojga. W Stanach zamieszki, tymczasem DeSantis mówi, że mieszkańcy Florydy mają prawo przejechać protestujących, jeżeli uciekają przed nimi. Mamy zasadę, że jeśli na ulicy jest tłum, który otacza twój samochód i ci grozi, masz prawo uciekać, więc gdy potrącisz jedną z tych osób, to jest jej wina. Co sądzicie o takim prawie? Pewnie już większość z was o tym słyszała. W Toruniu w nocy z jedenastego na dwunastego czerwca w parku Glazja dziewiętnastoletni Wenezuelczyk zaatakował nożem dwudziestoczterolatkę. Spłoszył go przypadkowy świadek. Ofiara ma rozległe obrażenia twarzy i rany kłute. Jest w stanie krytycznym w śpiączce. Możliwe, że doszło też do próby gwałtu. Sprawca, czyli dziewiętnastoletni obywatel Wenezueli, został ujęty, gdy próbował uciec z miejsca zbrodni. Przesłuchiwany z udziałem tłumacza, prokurator postawił mu zarzuty usiłowania zabójstwa. Nie ustalono żadnych powiązań między ofiarą a napastnikiem. Prokuratura bierze pod uwagę motyw napaści seksualnej. Wiadomo, że Wenezuelczyk przyjechał do Torunia w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli dość niedawno, gdzie mieszka jego rodzina. Nigdzie nie pracuje, jest kawalerem. Ofiara, dwudziestoczteroletnia Klaudia K. wracała z pracy o pierwszej w nocy. To barmanka w popularnym toruńskim lokalu. Nie tak dawno w dość kontrowersyjnych wyborach w Rumunii wygrał kandydat taki proeuropejski, a już jedenastego czerwca Rumunia wprowadza kary więzienia od pół roku do pięciu lat za rozpowszechnianie w internecie treści antysemickich, faszystowskich, legionowych, rasistowskich lub ksenofobicznych i za bagatelizowanie zbrodni przeciw ludzkości.
Grzegorz Płaczek napisał: nie chcę antagonizować, ale to jednak jest nienormalne, podczas gdy deficyt budżetowy na dwa tysiące dwudziesty piąty rok wyniesie w Polsce dwieście osiemdziesiąt dziewięć miliardów złotych. Ministerstwo Finansów potwierdza w odpowiedzi na moją interwencję poselską, że Polska wzięła na siebie spłatę odsetek za pożyczkę Ukrainy z Komisją Europejską. Pierwsza transza już za nami, tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zgodnie z prośbą strony ukraińskiej i umową spłaty odsetek Polska dokonała wpłaty pierwszej części zobowiązania w wysokości ponad stu dwóch milionów złotych. Odsetki kolejnej wpłaty będą regulowane przez Polskę do końca dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. A tu jest ten dokument.